Komunikacja międzyludzka jest sztuką, która od tysięcy lat fascynuje filozofów, pisarzy i myślicieli. W czasach, gdy powierzchowne interakcje zdominowały nasze życie społeczne, a komplementy często sprowadzają się do banalnych uwag o wyglądzie, warto sięgnąć do mądrości stoików, którzy oferują głębsze spojrzenie na znaczenie słów w budowaniu autentycznych relacji. Starożytni filozofowie tacy jak Marek Aureliusz, Seneka czy Epiktet nie pisali poradników randkowych, jednak ich nauki o szczerości, wartościach i prawdziwej naturze ludzkich interakcji zawierają niezwykle praktyczne wskazówki dotyczące tego, jak wyrażać uznanie w sposób, który tworzy prawdziwą więź między ludźmi. Dzisiejszy temat może wydawać się sprzeczny z zasadami stoickimi. W końcu stoicy nie koncentrowali się na przyciąganiu innych dla własnej korzyści. Jednak gdy spojrzymy głębiej, odkryjemy, że prawdziwie stoickie podejście do komplementów nie polega na manipulacji czy zdobywaniu przychylności, lecz na dostrzeganiu i docenianiu autentycznych wartości w drugiej osobie. To właśnie ta autentyczność, gdy jest konsekwentnie praktykowana, paradoksalnie czyni nas bardziej atrakcyjnymi dla ludzi poszukujących głębszych, bardziej znaczących relacji. Pierwszy rodzaj komplementu, który ma niezwykłą moc budowania więzi, to taki, który docenia świadome wybory i decyzje kobiety, a nie jej wrodzone cechy lub przypadkowe atrybuty. Epiktet, jeden z najwybitniejszych stoików, nieustannie podkreślał znaczenie rozróżniania między tym, co jest w naszej kontroli, a tym, co poza nią. Według stoików to nasze wybory, nie okoliczności, definiują nas jako ludzi. Kiedy komplementujesz kobietę za jej świadome decyzje, pokazujesz, że dostrzegasz jej sprawczość i wewnętrzną siłę. Zamiast powiedzieć „masz piękne oczy”, cecha, na którą nie ma wpływu, możesz powiedzieć „sposób, w jaki analizujesz złożone problemy z różnych perspektyw, jest naprawdę imponujący” lub „podziwiam determinację, z jaką dążysz do swoich celów mimo przeszkód”. Takie komplementy pokazują, że widzisz w niej osobę posiadającą moc wyboru i kształtowania swojego życia, a nie tylko zbiór fizycznych cech. Seneka nauczał, że istnieją dwie rzeczy, które muszą być odrzucone. Strach przed przyszłym cierpieniem i wspomnienia o cierpieniu minionym. Jedno mnie już nie dotyczy, drugie jeszcze nie. W duchu tej mądrości drugi rodzaj komplementu, który tworzy głęboką więź, koncentruje się na zdolności kobiety do obecności w teraźniejszości. Żyjemy w świecie ciągłych rozproszeń, gdzie pełna obecność stała się rzadkim darem.
Gdy zauważysz i docenisz czyjąś umiejętność bycia całkowicie obecną, czy to w rozmowie, czy w działaniu, dotykasz czegoś naprawdę cennego. Możesz powiedzieć: to, jak potrafisz być całkowicie obecna w rozmowie, sprawia, że każda interakcja z tobą jest wyjątkowo znacząca. Lub podziwiam, jak w pełni angażujesz się w to, co robisz, nie rozpraszając się tym, co nieistotne. Te komplementy nie tylko doceniają rzadką w dzisiejszych czasach cnotę, ale również zachęcają do dalszego jej kultywowania. Trzeci rodzaj komplementu, głęboko zakorzeniony w stoickiej filozofii, dotyczy sposobu, w jaki kobieta radzi sobie z przeciwnościami i wyzwaniami. Marek Aureliusz pisał: przeszkoda w działaniu wspiera działanie. To, co stoi na drodze, staje się drogą. Stoicy wierzyli, że prawdziwy charakter człowieka objawia się nie w komfortowych okolicznościach, ale w obliczu trudności. Gdy zauważysz i szczerze docenisz sposób, w jaki kobieta przekształca wyzwania w możliwości rozwoju, pokazujesz, że widzisz jej wewnętrzną siłę i mądrość. Komplementy takie jak jestem pod wrażeniem tego, jak przekształciłaś tę trudną sytuację w okazję do rozwoju lub sposób, w jaki zachowujesz spokój i jasność myślenia pod presją, jest naprawdę inspirujący. Mają niezwykłą moc, ponieważ dostrzegają coś, co większość ludzi przeocza – zdolność do wewnętrznego rozwoju w obliczu zewnętrznych wyzwań. Czwarty rodzaj komplementu, który tworzy wyjątkową więź, dotyczy wartości i zasad, którymi kobieta kieruje się w życiu. Stoicy uważali cnotę za jedyne prawdziwe dobro, a wszystko inne, włączając przyjemności, bogactwo czy status, za rzeczy obojętne, które mogą być preferowane, ale nie są niezbędne do dobrego życia. Gdy komplementujesz kogoś za jego zasady i wartości, pokazujesz, że dostrzegasz najgłębszy poziom jego człowieczeństwa. Możesz powiedzieć, najbardziej podziwiam w tobie konsekwentną uczciwość, nawet gdy nie jest to łatwe. Lub twoja niezachwiana troska o dobro innych, nawet kosztem własnej wygody, jest naprawdę wyjątkowa. Te komplementy pokazują, że patrzysz poza powierzchowność, dostrzegając i doceniając fundamenty charakteru drugiej osoby. Zanim przejdę do dwóch ostatnich typów komplementów, warto podkreślić, że podejście stoickie wymaga autentyczności. Komplementy nie mogą być pustymi formułkami, które stosujemy jako techniki manipulacji. Muszą wypływać z prawdziwego dostrzeżenia i uznania wartości drugiej osoby. Jak uczył Epiktet, nasze działania powinny być zgodne z naturą i prawdą. Nieszczery komplement zostanie wyczuty, nawet jeśli nie zostanie to powiedziane wprost. Autentyczność jest fundamentem, na którym buduje się zaufanie i prawdziwą więź.
Piąty rodzaj komplementu, który ma niezwykłą moc budowania więzi, dotyczy sposobu, w jaki kobieta wpływa na innych ludzi i swoje otoczenie. Stoicy rozumieli, że człowiek jest istotą społeczną, a jego prawdziwa wartość objawia się nie tylko w osobistych osiągnięciach, ale również w pozytywnym wpływie, jaki wywiera na wspólnotę. Gdy dostrzegasz i doceniasz ten aspekt, pokazujesz, że widzisz szerszy kontekst jej istnienia. Możesz powiedzieć, sposób, w jaki twoja obecność zmienia dynamikę grupy na bardziej pozytywną, jest naprawdę wyjątkowy. Lub podziwiam, jak potrafisz sprawić, że ludzie wokół ciebie czują się wysłuchani i docenieni. Te komplementy pokazują, że widzisz nie tylko indywidualne cechy, ale również społeczny wymiar jej istnienia. Szósty i być może najgłębszy rodzaj komplementu dotyczy autentyczności i spójności wewnętrznej. Seneka pisał: najważniejsze jest, aby nasze słowa i czyny były ze sobą zgodne. Ta spójność między przekonaniami, słowami i działaniami jest rzadką i niezwykle cenną cechą. Gdy szczerze docenisz czyjąś autentyczność, stwarzasz przestrzeń dla prawdziwego spotkania dwóch osób, bez masek i udawania. Możesz powiedzieć, to co najbardziej w tobie cenię, to autentyczność. Nie starasz się być kimś innym, ani dopasować do oczekiwań innych. Lub twoja spójność między tym, w co wierzysz, co mówisz i jak działasz, jest naprawdę inspirująca. Te komplementy dotykają istoty tego, kim dana osoba jest naprawdę i pokazują, że to właśnie tę istotę cenisz i podziwiasz. Te sześć rodzajów komplementów doceniających świadome wybory, obecność w teraźniejszości, sposób radzenia sobie z przeciwnościami, wartości i zasady, pozytywny wpływ na innych oraz autentyczność są zakorzenione w stoickiej filozofii i dotykają tego, co w człowieku najgłębsze i najcenniejsze. Jednak wiedza o tym, jakie komplementy są najwartościowsze, to dopiero pierwszy krok. Równie ważne jest to, jak i kiedy je wyrażamy. Stoicka mądrość sugeruje kilka kluczowych zasad. Po pierwsze, timing ma znaczenie. Komplement oferowany w odpowiednim momencie, gdy dana cecha lub działanie właśnie się przejawia, ma większą autentyczność i siłę oddziaływania. Po drugie, szczegółowość czyni komplement bardziej osobistym i wiarygodnym. Ogólne pochwały, jak jesteś wspaniała, mogą być miłe, ale konkretne obserwacje pokazują, że naprawdę byłeś uważny i dostrzegłeś coś unikalnego. Po trzecie, język ciała i ton głosu są równie ważne jak same słowa. Epiktet podkreślał, że nasze całe jestestwo powinno wyrażać nasze przekonania, nie tylko słowa.
Marek Aureliusz napisał: Pierwsze zasady. Nie działaj pochopnie, ani bez celu. Niech wszystko, co robisz, służy jakiemuś celowi. Ta mądrość doskonale odnosi się do komplementów. Każdy komplement powinien być oferowany z czystą intencją, nie po to, by manipulować czy zdobyć przychylność, lecz by prawdziwie docenić wartość, którą dostrzegasz. Stoicy podkreślali również znaczenie oddzielenia naszych działań od oczekiwanych rezultatów. Oferuj komplementy bez oczekiwania określonej reakcji czy korzyści dla siebie. Gdy twoje komplementy są wolne od ukrytych motywów, stają się potężniejsze i paradoksalnie bardziej skuteczne w budowaniu autentycznej więzi. Ważne jest również zrozumienie, że stoickie podejście do komplementów nie jest strategią uwodzenia w tradycyjnym sensie. Nie chodzi o używanie słów jako narzędzi do osiągnięcia własnych celów, ale o wyrażanie prawdziwego uznania jako sposób na budowanie autentycznych relacji. Tytuł tego filmu może sugerować, że przedstawię magiczne formułki, które przyciągną każdą kobietę, ale prawda jest subtelniejsza i głębsza. Stoicyzm uczy nas, że nie możemy i nie powinniśmy próbować kontrolować reakcji innych ludzi. Możemy jedynie działać w zgodzie z cnotą i pozwolić konsekwencjom dziać się naturalnie. Seneka napisał: nie żyj dla innych, chyba że żyjesz dla siebie. Ta pozornie paradoksalna mądrość przypomina nam, że prawdziwie wartościowe relacje nie wynikają z technik manipulacji czy strategii uwodzenia, ale z autentycznego życia zgodnego z własnymi wartościami. Gdy żyjesz zgodnie ze stoickimi cnotami mądrości, sprawiedliwości, umiarkowania i odwagi, i gdy szczerze doceniasz te same cnoty w innych, tworzysz fundamenty pod relacje oparte na wzajemnym szacunku i podziwianiu. Co ciekawe, badania psychologiczne potwierdzają stoicką intuicję dotyczącą komplementów. Badania pokazują, że komplementy dotyczące cech osobowości, wyborów i osiągnięć budują silniejsze poczucie własnej wartości i głębszą więź niż komplementy dotyczące wyglądu. Kobiety szczególnie doceniają uznanie za ich inteligencję, siłę charakteru, poczucie humoru czy osiągnięcia. Dokładnie te aspekty, które stoicy uznaliby za bardziej istotne niż powierzchowne atrybuty. Podsumowując, stoickie podejście do komplementów nie jest zbiorem technik manipulacji, lecz praktyką autentycznego dostrzegania i doceniania wartości w innych ludziach. Te sześć rodzajów komplementów odnoszących się do świadomych wyborów, obecności w teraźniejszości, radzenia sobie z przeciwnościami, wartości i zasad, pozytywnego wpływu na innych oraz autentyczności, wynikają z głębokiego zrozumienia tego, co naprawdę ważne w życiu i relacjach międzyludzkich.
Praktykując te komplementy, pamiętaj o kluczowej stoickiej zasadzie. Koncentruj się na tym, co jest w twojej kontroli, twoje intencje, słowa i działania, a nie na tym, co poza nią reakcje innych ludzi. Twoja zdolność do autentycznego doceniania innych jest cnotą samą w sobie, niezależnie od rezultatów, jakie przynosi. Paradoksalnie, gdy komplementujesz bez ukrytych motywów czy oczekiwań, twoje słowa mają największą moc budowania autentycznych więzi. I pamiętaj, najważniejszym aspektem stoickiego podejścia do relacji międzyludzkich jest praca nad sobą. Jak pisał Epiktet, nie staraj się, by rzeczy działy się tak, jak chcesz, ale chciej, by działy się tak, jak się dzieją, a będzie ci się dobrze wiodło. Rozwijając własny charakter zgodnie ze stoickimi cnotami, stajesz się osobą, która naturalnie przyciąga wartościowe relacje. Nie przez techniki czy strategie, ale przez autentyczność i wewnętrzną spójność. Jeśli znalazłeś ten film pomocny, proszę naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj mój kanał, aby otrzymywać więcej podobnych treści o praktycznym zastosowaniu filozofii stoickiej w nowoczesnym życiu. Jeśli masz osobiste doświadczenia lub pytania związane z tym tematem, podziel się nimi w sekcji komentarzy. Zawsze interesują mnie Twoje przemyślenia. Dziękuję, że byłeś ze mną.